Cześć, witaj. Zapraszam dzisiaj na sesję z Kingą i jej niesamowitymi lokami. Na początku zawsze staram się troszkę poznać fotografowaną osobę, więc dużo zadaję może pytań, ale bardziej to tak w formie rozmowy. Tutaj podczas sesji starałem się używać jak najwięcej naturalnego światła. Akurat o świetle błyskowym zrobię kolejny odcinek, więc, że tak powiem, polecam zasubskrybować, żeby zobaczyć, jak to wygląda praca z błyskiem. W tym przypadku akurat korzystałem z fajnego, miękkiego światła. Akurat był dzień słoneczny, ale co jakiś czas chmurki się pojawiały. Akurat też byliśmy od strony zacienionej, więc taki otwarty cień naprawdę świetnie się sprawdza. Czasem daję lekkie uwagi, chociaż większość osób, z którymi mam okazję pracować, już gdzieś tam miały styczność z aparatem, ale staram się też coś doradzić, jak tylko mogę. Tutaj zmieniliśmy miejscówkę, weszliśmy do parku. Fajne były prześwity, gdzieś tam, a słonko akurat jeszcze było dosyć wysoko, więc te przebłyski jeszcze nie były takie, jakie bym chciał, ale myślę, że ciekawe boka się robiło z tyłu, więc przy Samyangu osiemdziesiąt pięć milimetrów jeden cztery naprawdę świetnie to się sprawdza. Jak widać, akurat w ciągu tygodnia, tak nawet w lecie, ruch w parku nie jest jakiś duży, dlatego można na spokojnie sobie takie sesje organizować. Szczególnie po ostatnim remoncie troszkę się pozmieniało. Używam tutaj cały czas prawie migawki elektronicznej, czyli cichej, więc fotografowana osoba akurat nie zawsze wie, w którym momencie robię zdjęcia, ale jak coś, to zawsze mówię o tym, że na przykład w tym momencie coś zmienić czy coś. Też często łapię krótkie klipy, dlatego jest to dosyć dla mnie takie praktyczne, że nie słychać tego dźwięku migawki, chociaż wiem, że zawodowe modelki lubią to, bo wtedy wiedzą, kiedy zmienić pozę. Tu akurat myślę, że często podczas sesji o tym wspominam. Przenieśliśmy się jeszcze z tyłu, bo zauważyłem fajne prześwity właśnie na liściach, więc postarałem się też je uwiecznić. Też akurat oczywiście zabawa włosami, e, więc naprawdę rewelacja, szczególnie właśnie tak pod słonko sprawdza się świetnie. Jak widać, nawet tutaj jakieś blendy czy coś nie było potrzeba, naprawdę światło było już tak dosyć fajne, miękkie. W pełnym słońcu też trzeba uważać, bo czasem światło odbija się mocno od trawy i wtedy kolory skóry na twarzy mogą być troszkę łapać więcej zieleni. Tu na szczęście nam się udało tego uniknąć. W sumie zrobiliśmy tutaj tylko kilka zdjęć i przenieśliśmy się w kolejną miejscówkę. Tutaj akurat spodobały mi się te schody, naprawdę fajnie się prezentują. Akurat w lecie szkoła muzyczna jest zamknięta, więc tam tylko czasem jakieś koncerty się odbywają, więc było spokojnie. Tutaj, żeby całą postać zmieścić w kadrze, użyłem czterdziestki piątki, żeby nie musieć bardzo daleko się odsuwać. Prawdopodobnie używałbym też podczas tej sesji trzydzieści pięć milimetrów, Ale ze względu na to, że akurat była w serwisie, to mm, dominować będą kadry właśnie czterdziestki piątki i osiemdziesiątki piątki. Mm, zawsze lubię troszkę urozmaicić kadry, nie tylko portretowe, ale też takie troszkę y, całej postaci, jeśli jest taka możliwość. Chociaż oczywiście u mnie dominuje na pewno y, ten obiektyw osiemdziesiąt pięć, jakoś tak moje ulubione, może dlatego, że jestem lekkim introwertykiem, więc wolę gdzieś tam być odsunięty dalej od fotografowanej osoby. Podczas sesji zawsze staram się zachęcić, chwalić, bo też trzeba pamiętać, że fotografowana osoba nie zawsze, jak się nie ma feedbacku, to nie wie akurat w danym momencie, jak, czy, czy robi dobrze pod kątem ustawienia, czy źle, dlatego trzeba mieć to na uwadze, że zawsze trzeba mówić, jeśli coś jest nawet nie tak, to można zaproponować, może zmienimy troszkę pozę czy coś. Tutaj akurat niedaleko storczykarni jest takie też miejsce, gdzie dużo ludzi nie chodzi, widać chyba świeżo po skoszeniu trawy, ale mm, fajnie słonko zaświeciło, dlatego starałem się z tego skorzystać. Tutaj używam takiej blendy z wyciętym otworem, ze względu na to, że widzę wtedy modelkę, oczywiście mając asystenta czy asystentkę, tutaj można mieć blendę taką zwykłą, czy nawet jeśli mając statyw można przyczepić do statywu. No, dla mnie to już jest za dużo noszenia, dlatego wygodniej mieć taką blendę, a też fajne bliki daje tutaj w okach, w, w okach, w oczach, dlatego sprawdza się bardzo fajnie. Akurat to taka samoróbka, ale wiem, że można kupić oryginał. Niestety akurat w Europie ciężko dostępny, bardziej gdzieś tam w Stanach widziałem taki obiektyw, to Westcott robi, nazywa się Omega trzysta sześćdziesiąt, więc polecam, jak ktoś ma możliwość czy dojścia, to warto kupić oryginał, ma troszkę więcej możliwości, jeśli chodzi o konfigurację. Tutaj oczywiście też zabawa włosami, zawsze tam zachęcam do jakiejś zmiany. Też chciałem pokazać, bo Kinga miała fajną bransoletkę, więc też staram się takie detale doceniać. Jeśli no, ktoś jednak gdzieś tam ma jakieś kolczyki czy coś, to też warto pokazać, bo trzeba pamiętać, że dziewczyny zwracają na taką, na takie dodatki szczególną uwagę. My, mężczyźni, czasem patrzymy tak dosyć ogólnie, ale trzeba jako fotograf na to zwracać też uwagę, szczególnie jeśli ktoś fotografuje również pary młode, to często jest tak, że te detale y, mają ogromne znaczenie i były dobierane, że tak powiem, tutaj y, dokładnie. E, Tu zmieniliśmy jeszcze inną miejscówkę, też akurat jest możliwość skorzystania z trawnika, to czemu nie? E, Troszkę ta ścieżka mnie tam w tle przeszkadzała, ale, ale wydaje mi się, że fajna izolacja tła, więc tutaj rewelacja, a przy okazji modelka może troszkę odpocząć, więc też jak jest możliwość, że tak powiem, skorzystania z takich bardziej statycznych, to czemu nie? Oczywiście tam gdzieś ludzie się przechadzali, więc na pewno Trzeba uważać w tle, czy tam kogoś nie mamy. Ewentualnie oczywiście można użyć Photoshopa, ale staram się jednak wszystko ustawić tak w aparacie, żeby te kolory i, i zdjęcie od razu wyglądało dobrze. Wiem, że z cieni można dużo powyciągać obecnie, nawet bez używania blendy czy lampy, ale ja tam lubię mieć zdjęcie od razu udane. Tu starałem się Kingę tak ustawić, żeby wpisać ją idealnie w tą lukę między liśćmi. Bardzo fajnie, fajny boka się ro-, robiło z tyłu, więc też rewelacja, jeszcze lekki wiaterek gdzieś tam podwiewał, więc super. Ja standardowo fotografuję teraz, od kiedy przeszedłem na bezlusterkowce, w priorytecie przysłony, czyli staram się używać I S O jak najniższe, ale na tyle, żeby czas był krótki, żeby no, zdjęcie nie było poruszone, ponieważ no, większość aparatów obecnie ma stabilizację, jak Sony, Nikon czy, czy Canon, więc tutaj z tym obecnie nie ma problemu. Ale trzeba pamiętać też, że osoba fotografowana również się przemieszcza, dlatego przynajmniej ta jedna dwieście pięćdziesiąta, ja tam, żeby być spokojniejszym, a czasem nawet czym krótszy czas, tym lepiej. Tutaj stwierdziłem, że wykorzystam spryskiwacz, <laughs> zwykły spryskiwacz, oczywiście yy, woda najlepiej ciepła, jeśli jest możliwość, chociaż w upalne dni sprawdza się nawet taka chłodniejsza, bo można troszkę ochłodzić, yy, więc też się sprawdza. Yy, zobaczyłem to raz u fotografów z D R pięć tysięcy, jak fotografowali makro i spodobało mi się, bo i tak pomyślałem, dlaczego nie użyć tego do sesji portretowych i czasem sprawdza się fajnie, szczególnie jak mamy słonko. Czasem fajne boka właśnie się robi i, i często sporo osób myśli, że to taki wiosenny deszczyk, wiosenny, letni, dlatego świetnie się to sprawdza. Jak widać, jest frajda <laughs> i, i modelka ma frajdę i fotograf, więc przynajmniej coś innego, coś takiego unikatowego, dlatego warto próbować, eksperymentować. Tutaj akurat czterdziestka piątka czy trzydziestka piątka fajnie się sprawdza. Potem pojechaliśmy troszkę dalej, żeby wykorzystać zachód słońca. Tutaj również z blendą. Tak jak mówię, no dałoby się i bez blendy tutaj obejść, chociaż ja zawsze szukam tego błysku w oczach, więc jak nie używam lampy błyskowej, to staram się właśnie skorzystać z blendy, szczególnie że to jest tanie akcesorium, a efekt naprawdę jest niesamowity. Jak wiadomo, ja lubię kolory mocno nasycone i kontrast, więc wiem, że teraz jest moda na bardziej takie stonowane, stonowaną kolorystykę, ale to akurat moje klimaty od zawsze, od kiedy nawet jeszcze fotografowałem na filmach analogowych, to naprawdę to jest to, co lubię i, i uważam, że zawsze to będzie na topie, dlatego tak trzymam się tych kolorów. Może czasem troszkę przesadzone, ale staram się jednak tą kolorystykę gdzieś tam cały czas zachowywać. Tutaj czasem kwestia ustawienia. Tu zachęcam zawsze właśnie, no u Kingi z tymi włosami to yy, zawsze jakaś zabawa, no to rewela- rewelacyjnie się tutaj sprawdzała, dlatego yy, zachęcałem ją do tego. Yy, ale też jakieś właśnie tu podparcie troszkę ręki, trzeba pamiętać, żeby nawet jeśli robimy kadry takie typowo portretowe, Warto gdzieś to ustawienie rąk czy nóg jednak zachować, bo mimo wszystko z perspektywy aparatu jest to dosyć takie widoczne, dlatego to ułożenie jest tak ważne, szczególnie jak na przykład model czy modelka ma kieszonki, kieszenie w spodniach czy coś, to też warto z tego skorzystać. Tutaj jeśli jest koszula, czasem nawet jeden guzik rozpiąć, troszkę ramię pokazać, też, też fajnie to się sprawdzi, szczególnie przy takiej fotografii kobiecej. Bardzo wtedy tak delikatnie to wygląda. Tutaj w sumie ja tylko zmieniłem pozycję o sto osiemdziesiąt stopni, więc z perspektywy bardziej teraz od strony źródła światła. I tutaj taka zasada, co kiedyś gdzieś tam się nauczyłem, że nos w kierunku światła i wtedy te cienie, że tak powiem, będą jak najmniej, najmniej widoczne. Oczywiście ja znam tutaj zasadę typowo takie rembrandtowskie oświetlenie czy coś, ale też lubię takie troszkę może i płaskie światło, chociaż ono jest takie już troszkę stonowane, bo to słońce już tam było bliżej zachodu, może nie jeszcze złota godzina, ale już było to dosyć tak bliżej tego zachodu słońca, ale takie ciepłe kolory też uwielbiam, czy to na sesjach właśnie portretowych, czy nawet z parami młodymi świetnie się sprawdza. Akurat Samyang daje troszkę też cieplejsze kolory, ale, ale tam przy obróbce starałem się to troszkę minimalnie w tą chłodną stronę, ale mimo wszystko zachować jednak ten taki klimat letni, bo to akurat był sierpień, więc naprawdę dosyć, dosyć fajnie. Tutaj często lubi wiać, ale przy ciepłej pogodzie to naprawdę świetnie się sprawdza. Jeśli fotografujecie gdzieś w polach, to czy trawach jakichś, to zawsze starajcie się nie niszczyć. Tutaj ja zawsze tak, jak widzicie, Kinga stoi tak bardzo na skraju, blisko drogi, żeby jednak nie niszczyć. Tam akurat było wydeptane chyba przez jakieś zwierzęta czy coś, więc staliśmy w tym miejscu i staraliśmy się bardzo jakoś nie przemieszczać, nie biegać po tym, bo tak mówię, też trzeba szanować czyjąś pracę, więc nawet załóżmy gdzieś tam jakby przejeżdżał właściciel pola, żeby nie miał pretensji do nas i, i, i dlatego zawsze dbajcie, czy to o rzepak, bo to też co roku jest modne, szczególnie, że już prawie mamy kwiecień, więc teraz w maju gdzieś ten rzepak się pewnie będzie szybko pojawiał. No i tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o pracę ze światłem naturalnym. Tak bardziej na luzie tego typu sesje lubię robić, chociaż akurat teraz zimowo to starałem się troszkę plen- bardziej w studio, ale plener to jest to, co lubię, bo daje wiele możliwości. Dlatego jeszcze raz dzięki. W kolejnym odcinku postaram się przedstawić bardziej od strony troszkę pracy ze światłem błyskowym. Pozdrawiam, miłego dnia lub wieczoru i jak coś, do zobaczenia. Hej, cześć.